Eliminacje Mistrzostw Polski Niesłyszących w koszykówce mężczyzn odbyły się we Wrocławiu. Organizatorem zawodów był Polski Związek Sportu Niesłyszących, a gospodarzem Wrocławski Klub Sportowy Niesłyszących Świt.
Z grupy awansuje jedna drużyna. Podobnie równolegle w tym samym czasie się odbywają drugie eliminacje grupy A w Gliwicach i tak samo tam drużyna, która zajmie pierwsze miejsce, też awansuje do tego finału Mistrzostw Polski. A za 2 tygodnie odbędą się w Warszawie i tak jak będzie bronić Mistrzostwa Polski z zeszłego roku ŁKS Łódź, gospodarz automatycznie Wart Warszawa, a właśnie w dzisiejszych dniach właśnie tutaj wyłoni się trzecia drużyna, jak w Gliwicach czwarta drużyna do tych finałów Mistrzostw Polski.
We wrocławskich zawodach wystartowały poza ekipą gospodarzy drużyny Spartan Lublin, Warmik Olsztyn oraz rezerwy WKSN Świt, w zastępstwie nieobecnej drużyny Ton Poznań. Turniej rozegrany systemem każdy z każdym ułożył się tak, że ostatni mecz decydował o awansie. Spotkały się w nim niepokonane Świt i Spartan. Ciężko było wskazać faworyta, bowiem obie ekipy w turnieju prezentowały się wyśmienicie. W początku lekką przewagę wypracowali sobie gospodarze, jednak przez całą pierwszą połowę mecz był wyrównany. Wszystko wydawało się rozstrzygnięte w trzeciej kwarcie, gdy WKSN odjechał na 10 punktów i bezpieczną przewagę zachował praktycznie do końca meczu. Wygrywając 66-59 zapewnił sobie awans do finałów Mistrzostw Polski.
Mecze były bardzo ciekawe. Dużo się działo. Nie było słabej walki, tylko była w miarę wyrównana. Było dużo nerwów i stresu. Ale wszyscy byli zadowoleni. I kibice bardzo pomagali. Zawodnicy tak samo. Była ciepła atmosfera wzajemnie. I Lublin, Wrocław. Bardzo, bardzo podobnie, tylko bo drużyny były bardzo wyrównane i walka była bardzo trudna. I trochę był zdenerwowany, tylko było trudno. Ale udało się i bardzo dziękuję za drużynie wrocławskiej, że nie sami, tylko wszystkim dziękuję za pomoc przy organizacji mistrzostw. Że poziom w 2012 roku był bardzo wysoki, a teraz obecnie niestety jest niższy na zawodach. Z powodu treningu, pracy w wielu miejscach, więc poziom zawodów był troszeczkę niższy niż w ubiegłych latach. I finały będą bardzo ważne w tym roku. To są przygotowania do Mistrzostw Świata, które odbędą się w Turcji, młodzieżowych.
Więcej informacji na temat sportu niesłyszących w naszym mieście można znaleźć na stronie Świtu oraz na ich facebookowym fanpage'u.